InTheCage.pl, Paula Klimek, znajdujemy się właśnie w trakcie trwania gali ACA 92 na warszawskim Torwarze, a ze mną ktoś, kto nie powinien tak naprawdę być jedynie gościem, a znajdować się tam w klatce, Marcin Held.
Cześć, witam wszystkich.
Witamy Cię, Marcinie. No i właśnie, co przede wszystkim sprowadza Cię tutaj na tę galę? Czy chęć oglądania Twojego niedoszłego rywala Abdula Aziza Abdulwakhabowa? Nauczyłam się. Czy może jakieś inne priorytety?
Generalnie cała karta jest ciekawa, zwłaszcza ta końcówka, więc chciałem tu przyjechać, zobaczyć, obejrzeć te walki. Faktycznie jestem ciekawy, jak mojemu niedoszłemu przeciwnikowi pójdzie. No, niecierpliwie czekam na tą walkę. No ale tak naprawdę jak tutaj przyszedłem, zobaczyłem, jak już byłem na ważeniu, widziałem tą scenę, to tak trochę wrócił ten żal taki, że jednak jestem po tej stronie, a nie po tamtej. Chciałbym tu zawalczyć, no ale niestety no, na pewno jeszcze będzie okazja i następnym razem mam nadzieję, że zmierzę się właśnie z Abdulazizem.
Jasne. Generalnie no niestety wypadłeś z tej rozpiski, ale jesteś tutaj, czyli gdzieś tam w tle, jakby z tyłu twojej głowy tli się ta myśl, żeby zmierzyć się ostatecznie z tym rywalem kiedyś w przyszłości.
No tak, taki jest plan. Mam nadzieję, że organizacja też ma taki plan. No, będę musiał trochę poczekać, no bo leczę kontuzję i mam nadzieję, że jak wrócę, no to akurat mój przeciwnik też już sobie odpocznie po walce i będziemy mogli zawalczyć. No, cieszę się bardzo, bo no, jestem tutaj na gali i dużo osób do mnie podchodzi, gdzieś tam życzy zdrowia. Ludzie mówią, że przyszli tutaj specjalnie na moją walkę, więc no, jest to bardzo miłe i mam nadzieję, że no, jeszcze gala w Polsce będzie i znowu będą mogli przyjść mnie wspierać, kibicować.
No jasne, bo byłeś naprawdę jednym z najsilniejszych punktów zdecydowanie na tej karcie, ale powiedz może troszeczkę więcej o tej kontuzji, czy jest ona na tyle eliminująca, że jesteś obecnie kompletnie zawieszony, czy masz jakiś jednak rygor treningowy i coś tam sobie skubiesz?
Nie, trenuję, no wiadomo, że skupiam się teraz najbardziej na rehabilitacji takiej, na takich treningach ogólnorozwojowych, ale powoli już wracam na matę do takich treningów i parteru. No zapasy jeszcze trochę odpuszczam, ale stójkę, parter już robię, więc no, myślę, że to kwestia tygodnia, dwóch i wrócę do takich normalnych treningów.
Mhm. Z pojedynków, które do tej pory miały szansę się odbyć tutaj na gali, który najbardziej zapadł Ci w pamięć i dlaczego?
Na te takie pojedynki, które zapadły mi w pamięć, to jeszcze czekam. No tak naprawdę tutaj jestem najbardziej ciekaw właśnie tych walk, karty głównej i tego mojego niedoszłego przeciwnika, i Piotra Strusa, Daniela Omielańczuka, więc no to są walki, na które czekam i które będę najchętniej oglądał.
Mhm. Wymieniłeś Daniela Omielańczuka i zgrabnie chciałabym nawiązać do rzeczy kompletnie niezwiązanej z MMA, mianowicie pogratulować Tobie nowej roli, w którą się wcielasz, bycie ojcem wspaniałych bliźniaków.
Jak bardzo jest to ciężkie zadanie i czy o wiele cięższe od bycia zawodnikiem MMA?
No na razie jeszcze na szczęście nie jest tak źle. Dużo osób mnie straszy, że później będzie gorzej, chociaż no mam nadzieję, że tak zostanie. No, dzieciaki są świetne. Większość czasu śpią, jak nie śpią, no to rozglądają się, ale no mało płaczą, więc jak na razie jest dobrze. No podziwiam właśnie Daniela Omielańczuka, który tak naprawdę cały okres przygotowawczy spędził i wytrwał, opiekując się dziećmi, a z tego co wiem, no to on nie ma tak łatwo, na te jego dzieciaki troszkę mu dają popalić, jak było widać na konferencji prasowej w Warszawie, był niewyspany, więc to na pewno to nie ułatwia, no ale myślę, że dam radę i jak będę przygotował się do mojej walki, to nie będzie to dla mnie żaden problem.
Tutaj na gali jest również Janek Błachowicz, który już za tydzień i kawałek będzie walczył w walce wieczoru na UFC w Pradze. Jak obstawiasz ten pojedynek, ponieważ Thiago Santos Marreta no, jest bardzo solidnym przeciwnikiem i tak naprawdę może się potoczyć to w każdy możliwy sposób. Może być to knockout, poddanie, decyzja. Czy masz jakieś przeczucia?
Przeczuć nie mam, ale no będę na pewno oglądał tą walkę, no jest to, kurczę, już Janek jest tak blisko tej walki o pas, tak naprawdę, że no nie mogę się doczekać i będę trzymał mocno kciuki, żeby faktycznie był tym pierwszym, chyba pierwszym zawodnikiem płci męskiej, który ma szansę zdobyć pas mistrzowski. No jest naprawdę super. Zwłaszcza, że ta jego kariera w UFC nie była łatwa, miał wzloty i upadki, to tym bardziej jakby cieszy, że teraz mu się dobrze powodzi.
Dobrze, Marcin, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Nie będziemy dłużej przedłużać, dlatego że ta karta główna się zaraz zaczyna.
Dzisiaj nie ja tutaj jestem najważniejszy, jest tutaj dużo innych ważnych wywiadów do zrobienia jeszcze.
Dokładnie, także zaraz się w swoje role oddajemy. Marcin w rolę kibica, a ja w rolę redaktorską i miłego oglądania.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.
Dziękuję.